Umiłowani w Chrystusie Panu, drodzy bracia i siostry, są w życiu człowieka takie chwile, kiedy po przeczytaniu tekstu biblijnego wydaje się, że zapomnieliśmy w naszym postępowaniu o podstawowych zasadach, że gdzieś umknęły nam prawdy, które być może w dzieciństwie wpajała nam matka i ojciec, które były powtarzane w szkolnej ławie, ale w miarę jak posuwamy się w latach, one zostały przykryte patyną kurzu i zapomnienia. A tak być nie powinno, bo idzie o prawdy i zasady dotyczące życia. I takim jednym słowem kluczem, które otwiera ludzkie wnętrze i daje sposób szerokiego spojrzenia na drugich, jest słowo wdzięczność. Przewodni temat dzisiejszych czytań biblijnych. Wódz Naaman, wielki przywódca, który został dotknięty przekleństwem swojego wieku, mianowicie trądem. Chorobą w tamtych czasach nieuleczalną, skazującą człowieka na banicję, odosobnienie, śmierć cywilną, a potem powolne umieranie. Usłyszał od służącej swojej żony, że gdzieś w krainie Izraela jest prorok, który uzdrawia. Ale gdy przybył, zdziwił się, bo oto słyszy: wejdź do Jordanu i zanurz się. Oburzony, będąc przedstawicielem największej ówczesnej potęgi militarnej, mówi: czyż nasze rzeki nie są lepsze i większe aniżeli jakiś tam Jordan? A mimo wszystko uwierzył i gdy wyszedł z wód Jordanu, został oczyszczony. Poganin nawraca się. Na pamiątkę tego wydarzenia kazał zabrać ze sobą worek ziemi izraelskiej, by tam w swoim kraju, wysypując ją, na niej zbudować ołtarz i składać dziękczynienie Bogu, który go uzdrowił.
Sytuacja uczniów Chrystusa. Oto idą wraz z Nim i są świadkami uzdrowienia 10 trędowatych. Trąd, prawdziwy trąd, biały, dziś zwany anestetycznym, i ten drugi guzowaty, były w tamtych czasach prawdziwym przekleństwem. Ludzie musieli chodzić z odsłoniętą głową, nie mogli zbliżać się do osad i domostw ludzi zdrowych. Już na odległość musieli krzyczeć: nieczysty, nieczysty. Ich odzież musiała odróżniać się od pozostałych, aby byli świadomym znakiem dotknięcia choroby. Nie było innej rady w ówczesnych czasach, jak zwykłe oddzielenie chorych od zdrowych. Ci chorzy gromadzili się w grupy i hordami starali się przebywać poza miejscami ludzi zdrowych. I mniej więcej z taką grupą spotyka się Chrystus. Używają jedynego określenia mistrzu, czyli rabbi, a więc wiedzą, że zwracają się do człowieka, który ma moc. Spraw, abyśmy byli oczyszczeni. Chrystus nie chce ukazywać swojej mocy jako Bóg człowiek, ale odsyła ich do kapłanów, aby im złożyli ofiary, bo chce pokazać im i wszystkim pozostałym, że moc uzdrowienia fizycznego i moralnego zależy od Boga, a nie od ludzi. I gdy byli w drodze, i tu rozpoczyna się clue naszej refleksji, zauważyli, że zostali oczyszczeni. Ale znów tylko jeden, uważany za pogan i pogardzany przez Żydów, Samarytanin wrócił, oddał pokłon i powiedział jedno słowo: dziękuję. Chrystus jakby do nas dzisiaj mówi: a gdzie 9 pozostałych? Czyż nie byli wraz z tobą i nie zostali oczyszczeni? Trędowaty XXI wieku. Kiedy spoglądamy na człowieka wyznaczającego na chodniku swoje miejsce białą laską, widzimy, że nie widzi. A ja widzę świat, ludzi.
Czy nie powinienem być wdzięczny? Kiedy widzę przykutego do wózka inwalidzkiego z amputowanymi kończynami, a ja chodzę, biegam, zwiedzam świat. Czy nie powinienem być wdzięczny? Kiedy stoi przede mną w kolejce ktoś, kto gestykuluje rękoma i widzę, że jest to migowy język, a ja mówię i słyszę, nie powinienem być wdzięczny? Kiedy przesuwam palcem po nekrologach w gazecie i widzę, mając swoje 70 czy 80 lat, że odszedł ten, który ma 50, 40 i 30, czy nie powinienem być wdzięczny? Trędowaci XXI wieku zapomnieli o tym, iż istnieje w ludzkim słowniku jedno słowo: dziękuję. Chrystus na podstawie dzisiejszego uzdrowienia przypomina każdemu z nas. Zapomnieliście o podstawowej prawdzie, jaką jest wdzięczność Bogu za dar życia, za dar zdrowia, za dar bycia na ziemi, za dar spotkania z ludźmi, za dar smakowania tego, co nazywa się waszym otoczeniem i rzeczywistością. I tak jest naprawdę, bo trędowaty XXI wieku to egoista, zapatrzony w siebie, niepotrzebujący Boga albo tego Boga wyrzucający na margines swego życia. Ale gdy przychodzi ten moment doświadczenia, kiedy tracimy coś, wtedy pojawia się ta jedna świadomość, której nam do tej pory brakowało. Świadomość wdzięczności. Wdzięczności za to, co niby tak oczywiste, ale niekonieczne. Za to, co mamy, ale mieć nie musieliśmy. Za to, co otrzymaliśmy, ale czy to nam się należało? I wtedy staje człowiek w takiej oto pozycji trędowatego i wielkiego dłużnika i przypomina sobie, kim jest. Jezus zawstydza nas dzisiaj osobą Samarytanina, bo to jest ten XXI wiek, który nie chodzi do kościoła, który nie czyni znaku krzyża, ale jest po ludzku dobry. Chodzi obok nas i wśród nas, modlących się, chodzących do świątyni, ale nie mających jednego.
Wdzięczności wobec Pana za otrzymany dar. A On, niby pogardzany i postrzegany przez nas z wysoka, pojawił się jako ten, który jest bardziej wierzący i bardziej autentyczny świadek Chrystusa. Co to jest wdzięczność? Ktoś powie, przecież modlę się, przecież od czasu do czasu pamiętam i dziękuję. Ale Tomasz z Akwinu powiedział nam, nie człowieku. Nie chodzi tylko o zwrot równowartości otrzymanych dóbr, bo tego wymaga zwykła sprawiedliwość, ale danie czegoś z motywu hojności, do czego człowiek nie jest ściśle zobowiązany. Być wdzięcznym Bogu to nie tylko dziękować za zdrowie i dar życia, ale tak żyć, by inni mogli doświadczyć tego, że z tego daru potrafię się rozliczyć i nim się dzielić, być dobrym dla drugich. Chciejmy więc dzisiaj zastanowić się, ile razy byliśmy wśród tych 9, którzy zauważyli, że są oczyszczeni, ale nie wrócili. I ile razy niestety zdarzyło nam się tylko przyjść jako ów Samarytanin i powiedzieć należne Bogu dziękuję. Amen.